Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. A w dzisiejszym odcinku klasycznie, jak w sumie co tydzień, wydamy sobie pięć tysięcy Robux na nowego Forever Packa. No i oczywiście klasycznie postaram się dropnąć Titanica, Gargantuana oraz nowe buściki oczywiście, plus nowe jajuszka. Ale co uda nam się dropnąć, tego dowiecie się już za chwilę, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania zostaw tutaj łapkę w górę, subskrypcji, zapraszam cię do oglądania. I ogólnie teraz będę mówił, kiedy nagrywam odcinki, bo często po prostu nagrywam zawczasu odcineczki, ludzie się dziwią, skąd takie ceny, więc na moment, kiedy ja to nagrywam, jest niedziela, mamy piętnaście minut po północy, czyli świeżo po update'iku, dlatego takie są ceny tutaj tych rzeczy, żeby potem nie było, no bo w ostatnim odcinku ludzie się dziwili, ej, Droverku, co jest? Dlaczego te buty u ciebie kosztują stówę, a u mnie pięćset milionów? No bo nagrywam czasami odcinki zawczasu, pamiętajcie, żeby po prostu mieć na przyszłość. Więc ogólnie, o co chodzi w update'cie? Widzowie, o co chodzi w update'cie? Tak naprawdę o to samo, co chodziło w parcie pierwszym. Jest to ogólnie fajny update z szansą na darmowego Titanica. Zresztą pochwalę się, bo Titanica też udało mi się zdobyć, może nie z tego eventu, ale z ekskluzyw jajek tak naprawdę i wygląda on w sposób następujący, no jest bardzo, to bardzo ładny. Także mam nadzieję, że dzisiaj w Forever Packu też uda nam się trafić coś dobrego. Powiem tak, dzisiaj jest dobry dzionek, więc dobry drop też musi tutaj być. Przygotowane klasycznie mamy pięć tysięcy robuxów, na co liczymy najbardziej oczywiście Titanic number one. Drugie rzeczy są nowe jajka oczywiście, no i oczywiście buściki, buściki, które fajnie szybko się sprzedają. Więc bez przedłużania zacznijmy otwierać nasz Forever Pack. Pierwszą pięćdziesiątkę mamy za darmo, więc elegancko sobie odbierzemy i dostajemy już na start darmowe boosty. Okej, te słabsze. No niestety z tymi słabszymi boostami jest mały problem, bo one aktualnie chodzą po tam dziesięć milionów, coś w tym stylu, więc tutaj no nie za bardzo się z nich cieszę, aczkolwiek możliwe, że one mogą wzrosnąć po paru dniach, więc sobie odbieramy, jak za darmo to git. Tech klucze oczywiście, fantazji klucze, boosty stare eventowe, które już w ogóle nic nie są warte niestety, fantazji spiniwell tickety, no i musimy wydać pierwszą stówkę na te oto buściki i nie wiem, co teraz zrobić, nie wiem, czy je od razu będę sprzedawał po odcinku, czy sobie poczekam parę dni, aż wzrosną. Wydaje mi się, że raczej od razu ja będę sprzedawał te słabsze, a te lepsze po prostu poczekam, bo wydaje mi się, że za parę dni, jeżeli uda nam się zdobyć, to te lepsze będą zdecydowanie droższe. No bo oczywiście ludzie będą chcieli wbijać topkę. Póki co odbieramy książeczkę na fireworksy, trzy rainbow mini chesty, T N T crate, fantazji klucze i za dwieście pięćdziesiąt robux mamy jednego buta. Buta, który się nie sprzedaje po tej cenie, czajcie to? Ogólnie ja tego buta dzisiaj kupiłem za sto pięćdziesiąt, bo mówię, o, ale okazja, fajnie, kupię sobie buty po sto pięćdziesiąt. No i co ciekawe, nikt nawet za dwieście ich nie chciał i też musiałem odsprzedać za sto pięćdziesiąt, więc no z buta się nie cieszę, w sensie no, może cieszyć, nie cieszyć, no sto pięćdziesiąt milionów zawsze nam się zwraca, ale to nie jest jakiś szałowy wynik. Więc wydaliśmy dwieście pięćdziesiąt robuxów, co odbieramy w zamian krystal klucze, jeden tikecik, siedem słabych boostów, książeczka, trzysta pięćdziesiąt large gift bagów, no i kolejne robuxy trzeba z konta wydać, niestety, po raz kolejny. Jezu, nie, jak ja bym tak przeoszczędził te robuxy i nie wydawał na forever packi, widzowie, tak przez pół roku powiedzmy, To ja raz mógłbym otworzyć Forever Packa porządnie za ponad sto tysięcy robuxów na luzie. No ale trudno, trudno, wydajemy czterysta i co, dostajemy sześć jajek tak naprawdę. Okej, to jest naprawdę coś fajnego, otworzymy je sobie na pewno dzisiaj. Dwa raffle tickety oczywiście, exclusive treasure flagi, książeczka giga słaba, książka na fruity i znowu musimy wydać robuxy, ale dostajemy dziewięć jajek w zamian za to. Okej, sześćset pięćdziesiąt robuxów, tyle jestem w stanie wydać, więc bez przedłużania kupujemy to oczywiście i let's go. Wchodzą jajuszka do naszego tutaj ekwipunku, plus dostajemy nową paczkę, okej, paczki są fajne. Dzisiaj otwieram na live, fajnie tam dropiło z nich, dwie Titanic karty udało się zdobyć, jestem na plus z nich, więc te paczki to lubię. Ale zanim jeszcze odbiorę paczkę, to oczywiście raffle tickety, teraz dopiero paczuszki i trzy pary butów. Trzy pary butów? Nie no, trzy buty, bo to nie są pary, więc trzy buty odbieramy. Poteczki pierwsze, poteczki drugie. No i dalej za osiemset robuxów widzimy już jajuszka, aczkolwiek ja już bym chciał widzieć Preston tutaj jakiegoś Titanica przynajmniej. Dawno nie było, więc mógłbyś mnie zaskoczyć, ale dobra, wydajemy i mamy coś, co lubię, mamy coś, co lubię, a mianowicie widzowie, mamy coś takiego jak Mega Lucky Tile dwójka. Szkoda tylko, że dwójka, nie piątka albo czwórka, ale okej, może z tego nam wylecieć jeszcze Titan. Więc odbieramy raffle tickeciki, jedno jajuszko, drugie jajuszko, no i oczywiście Mega Lucky Tile. Trzymajcie kciuki, lecimy, zobaczmy, co dostanę, proszę nie chesty. No i niestety, chesty, chesty, klasycznie chesty, no nic, no nic, no to musimy wydać tysiaka tym razem. Przedostatnie zakupienie Forever Packa, let's go, wydajemy tysiaka. Co dostanę w zamian, Preston, od ciebie? Powiedz, że coś dobrego, proszę cię. Titanic X P potka, szesnaście raffle ticketów, nie potrzebuję ich więcej, jak widzicie, mam tu nadmiar, ale okej. Basketball hopy, okej, też nie są mi zbytnio potrzebne. No i Mega Lucky Tile trójka i czwórka potem będzie, okej, czyli jest szansa na Titanica, proszę Preston, proszę. Okej, dwa jajuszka dajesz, no nie zaskoczyłeś mnie niestety. I jo, już myślałem, że Titanic to jest huge Meebo. Nie no Preston, wiesz co, już tak się ucieszyłem, tak się zaskoczyłem, a tu okazuje się, że jest huge Forever Packu. W ogóle to jest pierwszy huge pet tak naprawdę, którego trafiam w Forever Packu chyba od paru miesięcy. No ale no na to nie liczyłem za bardzo, liczyłem bardziej na Titanica, może jeszcze się pojawi. Przy okazji, jakbyście pytali, ta potka chodzi po czterysta milionów. Ultra Huge X P Potion, to jest naprawdę też coś fajnego, więc odbieramy oczywiście, let's go, wydajemy ostatnie robuxy na dzisiaj. No i zobaczmy, co dostaję od Prestona w zamian. Mega Lucky Tile czwórka, proszę daj mi tutaj Titanica. Uwaga, trzy, dwa, jeden, teraz. Uwaga, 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 trzy jajka będą, jak nic. No i przewidziałem przyszłość, gościu, przewidziałem przyszłość. Dodatkowo kolejne trzy jajka, oczywiście huge pecik, książeczka, sześć jajuszek, kolejne sześć jajuszek, no i niestety tu dwadzieścia cztery jajka, ale póki co nie mam niestety budżetu, tysiąc siedemset robuxów musiałbym nazbierać. Czy warto? No powiem wam szczerze, może i warto, bo to jest dwa kropka cztery biliona, ale niestety ja jestem biedny w robuxy, więc co? Rzucamy jajuszkiem, zobaczmy, jak ten piękny huge pet wygląda jeszcze. Niestety kolejny Forever Pack bez Titanica.
Ja jestem ciekawy, kiedy mi się go uda zdobyć. Obstawiam? Nie wiem. Może w przyszłym roku, bo w tym to już widzę ciężko jest. Ale mamy Huge Mibo the Alien Ball. Okej, ładny huge'ik, zostawię sobie go na pamiątkę. No dobra, Preston, powiem ci tak. Może Forever Packu nie dałeś Titanica, ale możesz go jeszcze dać oczywiście tutaj w jajuszkach naszych, bo dostaliśmy całkiem sporo ich. Dokładnie czterdzieści cztery. Jakbym je teraz sprzedał, miałbym coś koło czterech bilionów. Okej, ty, powiem wam nawet nieźle. cztery biliony plus chyba paczka poleciała, to jest cztery kropka jeden. No dobra, tego nie będę tak liczył. Co jeszcze poleciały? Ticketów trochę. Okej, no jakieś pięć bez tego Forever Packa było, prawda? Więc ten Forever Pack nie był taki zły dzisiaj, tylko no klasycznie, nie ma Titanica. A ja już tutaj otwieram chyba od pół roku te Forever Packi bez Titana, więc Preston, zmień to kiedyś. Póki co otwórzmy sobie jedną paczkę. Już myślałem, że Titanic karta, no ale niestety nie jest to Titanic karta. No nic, no to lecimy w hotbary i oczywiście kejbindujemy sobie te jajuszka. Dawajcie, te jajuszka skejbindujemy i te. Tych mamy trzydzieści sześć, tych mamy osiem tylko. Więc zróbmy sobie tak, na początku otwórzmy te tańsze oczywiście i otwórzmy sobie na start szósteczkę. Sześć jajuszek na start, zobaczmy, czy chociaż jeden huge pet tutaj będzie. Jak będzie jeden huge pet, będę zadowolony, ale mam niestety laga. No i z tego laga nic ciekawego. Shiny Holographic, okej, on może być warty z pięćdziesiąt milionów, dobra. No ale to nie jest to, czego cze- oczekuję, więc let's go. Kolejne jajuszko otwórzmy sobie, tym razem piąteczka. Piąteczka, pojedyncze otwieranie zawsze oddaje, tak jak w ostatnim openingu, jak oglądaliście, więc zobaczmy, czy w tym odda Shiny Rainbow Atomic w ogóle. Shiny Rainbow Atomic, wiecie co, ogólnie bym się cieszył, jakby Shiny Rainbow wyleciał ten ostatni pecik, no ale Atomic niestety, Shiny Rainbow, no szczerze mówiąc, no obstawiam, że nie jest jakoś drogi. Sprawdźmy sobie, uwaga, dziewięć tysięcy existów, czajcie to? To jest sześć godzin po update'cie, czyli średnio tysiąc ponad na godzinę ich przybywa. No niestety, nie jest rzadki. To co, może tym razem osiem i jeden jeden. osiem jeden jeden po prostu sobie otwórzmy. Zobaczmy, może osiem jeden jeden taktyka tutaj odda. Uwaga, uwaga. A, już myślałem, że coś leci. Już tutaj miałem podejrzenia, że Titanic się ładuje. No ale Preston jak zwykle tutaj kurczaczki moje wątpliwości zwiał. Więc jakby to otworzyć? Może trzy, a potem otworzę, albo jeszcze trzy. Dobra, trzy, trzy, a potem otworzę trzy razy po trzy. Dobra, sprawdźmy. Proszę, daj mi jednego huge peta, Preston. Ja mógłbym mieć pięć B za to. Okej, daję. Daję huge peta. Dobra, może to będzie Titanic. Uwaga, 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 uwaga. Dobra, jest to huge pet. Okej, proszę ten rzadszy w rainbow wersji. Czy da radę Preston? Okej, okej, dałeś tego rzadszego. Nie będę narzekał, jest bardzo fajnie, on mi się do mojego teamu przyda. Bo powiem wam, że kolekcjonuję te huge pety oczywiście. Goatów chyba mam trzy obecnie, o ile się nie mylę. Są naprawdę bardzo piękne. W goatach mamy cztery nawet, patrzcie, nawet cztery goaty mam ogólnie. No to bardzo fajnie, plus tamtych chyba mam pięć, więc no powoli się team zbiera, powoli na event się team zbiera. Propos eventu, widzowie, jeszcze tak szybko przerwę wam. Jeżeli chodzi o event, to powiem wam ciekawostkę, że w parcie pierwszym na sam start update'u byłem pierwszy w tabeli. Potem ogólnie to zmieniłem i byłem chyba czterysetny w tabeli, a na sam koniec update'u niestety tabela była popsuta, pokazywała tylko top pięćset i do tej pory nie mam pojęcia, czy jestem ogólnie w topce. Więc tak naprawdę w sobotę się dowiem, no bo w sobotę każdy dostaje Titanica, no chyba że Preston naprawi tabelę i dają na respie. Nie, dobra, otwórzmy sobie jeszcze te jajuszka, co mówiłem, trzy, trzy, trzy taktyka albo trzy, trzy, jeden, jeden, jeden. Dobra, tak zróbmy sobie. No i te jajuszka otworzone, zobaczmy, czy jeszcze dostaniemy jakiegoś huge peta dzisiaj. Uwaga, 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 uwaga. No niestety nic ciekawego nie dostaliśmy.
No nic, no nic, zostały jeszcze te lepsze jajka, więc wierzymy, że tam coś ciekawego wyleci. Uwaga, mamy równe osiem, więc ja już bez przedłużania po prostu otwieram tą ósemeczkę naraz. osiem naraz, może Gargantuan poleci na odcinku, miałbym giga bekę z tego tak naprawdę. Więc zobaczmy, uwaga, no niestety, klasycznie, klasycznie. Te jajka nigdy nie miały do mnie tutaj szacunku, ja do nich też niestety nie mam szacunku. Czy ja jeszcze o czymś zapomniałem, żeby coś tutaj otworzyć? Czy już wszystko, widzowie, dzisiaj otworzyliśmy? Wydaliśmy Robuxy na Forever Packa, czyli podpunkt pierwszy zrobiliśmy. Otworzyliśmy ekskluzyw jajka, które dostałem, podpunkt drugi zrobiony. Paczkę otworzyłem, przetestowałem, podpunkt trzeci zrobiony. No jedyne co, no to te boosty jeszcze sprzedać. No to podpunkt już nie wiem który, ale będę musiał to zrobić sobie prywatnie, bo już na odcinku tego nie będę robił. Także co, widzowie, w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Bardzo wam wszystkim tutaj dziękuję za oglądanie. Na zakończenie oczywiście zróbmy sobie konkurs i rozdajmy sobie dla dwóch, może trzech osób Mystery Boxa. Jeżeli chcecie wygrać, pamiętajcie, obowiązkowo łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz z waszym nickiem. I na kolejnym odcinku ogłosimy sobie zwycięzców. A propos zwycięzców, na ekranie teraz macie ostatnich. Serdecznie mordeczki wam gratuluję i nagrody powędrowały już do waszych mailboxów. A póki co w dzisiejszym odcinku to na tyle. Dzięki jeszcze raz wszystkim, którzy oglądali do końca. Życzę wam wspaniałego dzionka albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Ja na dzisiaj będę zmykał i słyszymy się w kolejnych. Do zobaczyska i papatki. Elo elo, piu!